Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkich bardzo serdecznie w środę 27 kwietnia. Za chwilę usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Jana. Będzie to rozdział 3, a wersety od 16 do 21. Posłuchajmy tej Ewangelii. Jeszua powiedział do Nikodema: Bóg tak ukochał świat, że dał swego jedynego i niepowtarzalnego w swoim rodzaju Syna, aby każdy, kto pokłada w Nim ufność, miał życie wieczne i nie doznał zaś zupełnej zagłady. Bo Bóg nie posłał Syna na świat, aby sądził świat, lecz raczej, aby przez Niego świat mógł zostać zbawiony. Ci, którzy pokładają w Nim ufność, nie są sądzeni. Ci, którzy nie ufają, już zostali osądzeni, bo nie złożyli ufności w tym, który jest jedynym i niepowtarzalnym w swym rodzaju Synem Bożym. A sąd jest taki. Światłość przyszła na świat, ale ludzie umiłowali bardziej ciemność niż światło. Czemu? Bo ich czyny były nikczemne. Bo każdy, kto czyni zło, nienawidzi światła i unika go, tak aby jego czyny nie wyszły na jaw. Lecz każdy, kto czyni to, co prawdziwe, przychodzi do światła, aby wszyscy mogli zobaczyć, że jego czyny są dokonywane w Bogu. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi kochani, jedna z najpiękniejszych Ewangelii, najpiękniejsze zdanie, można by powiedzieć. Czasami na rekolekcjach dla dzieci śpiewamy taką piosenkę Bóg tak umiłował świat, właśnie ten 16 werset, że Syna swego jednorodzonego dał i tak dalej. Rano to się źle śpiewa. Moi drodzy, i wtedy opowiadam też czasami dzieciom taką historię, że pewien człowiek przyszedł do księgarni i zobaczył na półce, wysoko na półce, książkę z napisem Biblia we wszystkich językach świata. Zdziwił się, poprosił sprzedawcę, aby mu tę książkę podał gdzieś tam z wysokiej półki, a wcześniej jeszcze go zapytał, jak to możliwe, żeby Biblia była we wszystkich językach świata zmieszczona w tej jednej książce.
Wtedy sprzedawca się uśmiechnął i powiedział, że to możliwe. No właśnie, sięgnął po tą książkę, dał temu klientowi, dał do ręki i gdy on otworzył, zobaczył to właśnie zdanie. Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jedynego, niepowtarzalnego, ukochanego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I wtedy ten człowiek trochę się zdziwił i powiedział do sprzedawcy, ale przecież tu jest tylko jedno zdanie przetłumaczone na wszystkie języki świata. A sprzedawca odpowiedział, ale to zdanie jest jakby całą Biblią, bo cała Biblia mówi właśnie o tym jednym, jedynym, że Bóg ukochał świat, po pierwsze, Ojciec tak go ukochał, że go stworzył, a potem posłał swojego ukochanego Syna na ten świat. O tym mówi cała druga część Biblii, a więc Nowy Testament. I zwrócił się do nas. To jest mój Syn umiłowany. Każdy, kto w Niego wierzy, nigdy nie zginie, ale będzie miał życie wieczne. Tak właśnie, można by powiedzieć, że kto pojmie to jedno zdanie, kto je przyjmie do serca, zachwyci się nim, czy próbujemy tutaj w różny sposób rozważać te zdania, trochę się nad nimi zastanawiać, to właściwie pojął wszystko. Moi kochani, też ważny jest tutaj ten kontekst tego, że Nikodem przyszedł do Jezusa. Ten Nikodem właściwie jest takim tajemniczym apostołem, ale jest o nim napisane, że przyszedł nocą. Dlaczego nocą? Dlatego, że bał się trochę innych ludzi. Nie miał jakichś lęków psychicznych, ale bał się opinii na swój temat. Dlatego przyszedł, by porozmawiać z Jezusem nocą. Myślę sobie, że wiele razy my tak przychodzimy do Jezusa nocą. Rozmawiamy z Nim o różnych, też i naszych jakichś lękach przed ludźmi, lękach przed samym sobą, lękach też przed swoim złem i grzechem. I wtedy Jezus temu Nikodemowi mówi tej nocy najważniejsze zdanie. To zdanie nie było wypowiedziane w synagodze, czy nawet na Górze Błogosławieństw, ale właśnie tej nocy, ciekawe, to jakby Pan Jezus streszcza do jednej pigułki wszystko to, czego nauczał właśnie tam w tych różnych miejscach publicznych, gdzie tłumy za Nim chodziły, wszystko to mówił, ale tutaj Jezus jakby trochę tak popatrzył, że nie ma czasu na to, żeby mu dużo tłumaczyć. Zresztą on przyszedł, no właśnie, może się rozglądał, czy go ktoś nie widzi, a może tylko zaczepił Jezusa na chwilę.
Ale istotą jest to, że Jezus mu opowiedział to najważniejsze. Powiedział mu cały sens tego, dlaczego Bóg objawił się światu, dlaczego wszedł w dialog z nami. Przecież nie musiał, ale zrobił to z miłości. To jest to niesamowite. Zrobił to z miłości, a potem jeszcze udowadnia kolejnym krokiem, że posyła Syna, posyła swojego ukochanego Syna, nie jakichś synów, aniołów być może mógł posłać, których miał miliardy i posłałby milion aniołów, którzy by mieli oddać życie za ludzi. Nie, on posłał swojego jedynego ukochanego Syna, siebie samego tak jakby, bo gdzie Syn, tam Ojciec, tam Duch, więc on posłał siebie samego, aby umrzeć, aby cierpieć. Przeżywaliśmy to kilka tygodni temu. I jeszcze, kochani, jest ten 19 werset, jakby od tego 19, gdzie Jezus mówi o świetle, mówi o światłości, że ona przyszła na świat. Wiemy doskonale, że gdy braknie światła, czy w nocą jesteśmy gdzieś tam, próbujemy przejść czasami, przedostać się z jakiegoś pomieszczenia, to gdy nie ma światła, to się potykamy. Potykamy się o jakieś rzeczy pod nogami, o krzesła, można się uderzyć w głowę. Dopiero gdy światło zapalimy, to jesteśmy dalej w tym samym pokoju, ale już widzimy w nim może bałagan, widzimy albo poukładane rzeczy. I tak jest trochę z nami. Kiedy my się przybliżamy do Boga, to w tym świetle Jego, w Jego obecności zaczynamy widzieć więcej. Zaczynamy widzieć też ten bałagan, ale też i porządek, i piękno, które jest w człowieku, jeśli jest on właśnie tym, który chce żyć z Jezusem, z tym, co Jezus głosi, z tym, co Jezus mówi. Ważne to jest, bo tutaj też jest takie zdanie, Pan Jezus powiedział, że każdy, kto czyni zło, nienawidzi światła, tak, unika go, oczywiście unika Boga, unika tego światła właśnie, unika takiego, mówiąc trochę tak już bardzo, bardzo też konkretnie, unika tego, żeby być nawet na mszy świętej. Unika, bo go pali, pali go w sercu, bo ta ciemność wyszłaby na jaw. Nagle gdyby usłyszał, że no właśnie w Słowie Bożym, chociażby tą dzisiejszą Ewangelię, to to go zaczyna palić. Dlatego lepiej się skupić na tym, że tam inni są grzesznikami, że księża są grzesznikami, że Kościół jest B. Na tym się lepiej skupić i swoje czyny złe zachować w tych ciemnościach, żeby one nie wychodziły na jaw. A my przecież nie mówimy, że jesteśmy my, księża, kapłani, bezgrzeszni, tacy super święci i super bohaterowie tej ziemi. My mówimy, że jesteśmy grzesznikami, ale głosimy słowo, które pochodzi z góry, od Boga. To jest to światło. My niesiemy to światło nie swojej filozofii życiowej, tylko światło Boga.
I tu jest o sądzie napisane właśnie, że sąd jest taki właśnie. Sąd jest taki. Zwróćmy uwagę, sąd to jest jakby nie to, że Pan Bóg nagle wychodzi i jest jakimś teraz surowym tutaj, nagle się staje jakimś człowiekiem, takim właśnie sędzią, który wali młotkiem i mówi teraz ty winny, a ty niewinny. Tylko sąd polega na świetle, czyli jeśli ktoś nie żył przez swoje życie tutaj, nie chce żyć zgodnie z Ewangelią, nie chce słuchać Słowa Bożego, bo to Słowo, jak powiedzieliśmy sobie, czyli to posłanie Jezusa, jest tym światłem, jest tym, że my wprowadzamy, jakbyśmy, wyobraźmy sobie dom na przykład. Żyjemy w domu i dostajemy ten dom, wiemy, że w tym domu są lampy, ale to do nas należy zapalać te lampy po kolei. Pokój po pokoju, jakiś przedpokój, piwnica nawet ciemna, jakiś strych. Tam wszędzie są te załączniki światła. I teraz ktoś mówi, wejdź i rozświetl ten dom i zobaczysz, jaki on jest piękny, ile tam jest pięknych rzeczy. I do nas na tej ziemi należy to właśnie to życie nasze, to jest taki dom trochę obrazowo, po którym chodzimy i mamy zapalać te światła, czyli wprowadzać w te różne przestrzenie naszego życia Boga. Powiedzmy sobie, że jest to życie rodzinne, ale nie tylko. Jest to moje życie osobiste, które mam rozświetlić. Pewnie są to jakieś rzeczy, o których może ktoś nie wie, nikt nie wie, nawet współmałżonek. Mam to rozświetlać światłem Boga. I wtedy Pan Bóg mi pokazuje, popatrz, to jest piękne, to jest poukładane. Ale tutaj, widzisz, jest jeszcze coś, co trzeba naprawić, co trzeba wyczyścić. Ja ci pomogę, nie bój się. Niedawno była Niedziela Miłosierdzia. Jezus mówi, ja ci pomogę we wszystkim. Nie lękaj się tego, że wejdziesz do tej piwnicy swojego życia i nagle się przerazisz tym brudem, który tam jest. Nie bój się, to wszystko jest do ogarnięcia. I na tym polega trochę właśnie to życie. I kiedy tak rozświetlimy ten dom naszego życia światłem Jezusa, bo na tym polega sąd, to wtedy, kiedy przechodzimy już przed Bogiem, to tam wszystko jest oświetlone już. I Pan Bóg mówi, no widzisz, teraz wyjdź z tego domu, który jest światłem, na światło, którym jest już wieczność. Trochę tak jakbyśmy nocą mieszkali w tym domu, jest noc, w domu może być pięknie, dlatego że zapalamy te światła, ale gdy wyjdziemy poza dom, jest ciemność, bo jest noc. Niebo będzie już tym dniem, czyli już mi te żarówki są niepotrzebne w tym domu.
One są zresztą maluteńkie w porównaniu z tym, jak potężne jest słońce. I tak będzie w naszym życiu. Gdy wejdziemy do wieczności, to nagle jakby te żaróweczki naszego życia, czy to światło, nawet to słońce, które świeci nad nami, to będzie taką maluteńką żaróweczką w porównaniu z tym, jaki jest Bóg, jak wiele tam światła i jak o wiele większy jest ten inny świat, ten świat, o którym mówi Jezus, że każdy, kto w Niego wierzy, aby nie zginął, ale miał życie wieczne w tym świetle. A sąd, no właśnie ten zły sąd, ten, że ktoś nie chce wychodzić na jaw, nie chce zapalać jakby tych światełek, tych świateł, tych lamp w swoim domu, w swoim życiu, będzie polegał na tym później, że wyjdzie z tego domu, z tego swojego życia, ten dom to tak jakby nasze ciało, można tak powiedzieć jeszcze, wyjdzie z tego domu nagle na potężne światło i wtedy dopiero może paść z przerażenia właśnie, jak wiele w nim brudu, jak wiele w nim tego zła, w tych zakamarkach, tych bestii, które się pochowały i tylko czyhały na to, żeby właśnie później na końcu rozszarpać jego duszę czy porwać do piekieł. I to jest przerażający sąd, ale ten sąd nie polega, jeszcze raz powtarzam, na tym, że Bóg będzie siedział i walił młotkiem, tylko nagle, nagle staniemy w światłości. Nagle zobaczymy wszystko. Już tutaj nie będzie czasu na to, że ja zapalę teraz to światło dobrowolnie. Teraz już to światło będzie nad tobą świeciło i to będzie dla tych, co nie chcą się tutaj rozświetlać Jezusem, to będzie okrutny moment, okrutna chwila w ich świadomości, jak wiele zmarnowali i jak bardzo się zaniedbali duchowo w swojej duszy. Dlatego, kochani, dbajmy o siebie, słuchajmy tego słowa ze spokojem, z cichością, ale chciejmy tych światełek, tego światła, które przyszło na świat, bo ono przyszło, aby nas zbawić, aby nas wziąć do życia wiecznego. I to będzie piękna chwila. Życzę Wam takiego dzisiaj też dnia ze światłem Boga. Pan z Wami i z duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Bardzo wszystkim dziękuję, życzę błogosławionego dnia i do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da. Szczęść Boże.